Marian Ziółkowski przed walką na gali w Lublinie, przed walką z Tomaszem Nebelingiem. Poważne wyzwanie, walka jak inne pojedynki do tej pory, czy ponieważ wzięta tak troszeczkę, no niespodziewanie w ostatniej chwili, jednak budząca delikatnie większy stres niż te wcześniejsze.
No tak, z jednej strony można by powiedzieć, że większy stres, bo walka jakby znikąd nagle się dowiedziałem, że się bije, ale z drugiej strony też walka, którą się wyczekuje kilka miesięcy, no to też raczej nie jest czymś dobrym, więc jakby podchodziłem do tego tak umiarkowanie. No i co, no wiadomo, nie, chcę, nie, nie będę lekceważył rywala, Tomasz Nebeling, uznam, no, można powiedzieć, że dobry zawodnik i, i zobaczymy, zobaczymy co będzie.
Troszeczkę teraz tej przerwy u Ciebie spowodowanej w występach, to nie do końca sportowy powód, to była matura, prawda?
Tak, miałem maturę, skupiłem się tylko na nauce, odsunąłem trochę treningi, mniej trenowałem, więcej się uczyłem. No i co mogę powiedzieć, że całkiem nieźle mi poszła. Jeszcze nie ma, wiadomo, wyników pisemnego, ale, ale jestem dobrej myśli, ustne do, bez problemu zdałem, więc...
No jak z tym ustnymi, no powiedz, zdradź trochę tajemnic, jak tam było na tych ustnych, co tam miałeś na tych ustnych?
No, miałem tam jakiś, z polskiego wiadomo jakiś temat, odniesienie się do czterech lektur. No jakoś, nie, może wybitnie jakoś nie, nie, nie mówiłem, ale, ale jakoś to poszło, z angielskiego łatwiej, więc wszystko było dobrze.
Powiedz, no to matura już za tobą, teraz czekamy na wyniki tych pisemnych, tych pisemnych egzaminów. Jeśli chodzi o sportowe twoje teraz kolejne plany, wracamy do, do Lublina. To będzie pojedynek, który jak będzie wyglądał? Więcej stójki, więcej parteru, jak go sobie wyobrażasz?
No wyobrażam sobie tak jak każdą walkę, pojedynki zawsze zaczynają się, wiadomo, od, od stójki, od tej płaszczyzny, no i tam, tam się zacznie, no i zobaczymy, co będzie dalej, zobaczymy, co, co mi przyjdzie do głowy, co przyjdzie Tomaszowi Nebelingowi. No zobaczymy, jak to będzie. Ja jak, jakby nigdy nie wiadomo z moimi walkami, bo, no bo wydaje się, że ma wszystko iść w stójce, kończy się w parterze i nigdy nie wiadomo.
Nigdy nie wiadomo, to też taki dodatkowy dreszczyk emocji przed tym <laughs> pojedynkiem. Powiedz, jeśli chodzi o te przygotowania twoje ostatnimi czasy, dalej równomiernie, czy gdzieś tam starałeś się coś lepiej podszkolić, pracowałeś na treningach z którejś z tych dziedzin, nie wiem, Muay Thai, może bardziej konkretnie niż innych?
No jakby nie miałem, miałem tą przerwę w treningach, więc też nie mogę, nie mogę powiedzieć, że coś nad czymś się konkretnie skupiłem. No wiadomo, robiłem to co zwykle, z najważniejsze treningi z trenerem Mirosławem Oknińskim. Wiadomo, że całą taktykę daje, wszystko y, mówi pod y, jakby W, w dziedzinie M M A, mówi, co, co trzeba zrobić, co połączyć. No i wiadomo, że jiu-jitsu z Pawłem Mistewiczem yy, tam ciągle szlifuje. No i nic się nie zmieniło, tak samo w stójce Muay Thai Krzysiek Gutowski tak samo mi pomaga. No ale wiadomo, naj, największe, jakby najwięcej treningów, najważniejsze z Mirosławem Oknińskim.
Były jakieś spektakularne zwycięstwa na tych treningach? Kogoś tam poddałeś efektownie, ktoś się na ciebie zdenerwował, albo może znokautowałeś?
No tak, Krzyż, Krzysztofa Jotko poddałem dziesięć razy omoplatą, a to, to tak jak zwykle. Nie, nie, no nie, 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 raczej nie pamiętam. No tam, to, to co zwykle, no nic się nie, nie dzieje.
No czyli, czyli dobrze, no Krzysiek Jotko poddany dziesięć razy omoplatą, to jest rzeczywiście <laughs> wydarzenie, które warto zauważyć. Posłuchaj, mówi się troszeczkę o tym, że w tej wadze tutaj gdzieś tam dobijasz do czołówki, jeśli chodzi o swoją kategorię wagową, kategorię lekką. To co, gdzieś w niedługiej perspektywie jakiś pojedynek o pas?
No tak, walka o pas jakby było, no już wcześniej mówiłem o tym, o tym, że miałbym się bić o ten pas. Ja mogę się, ja mogę walczyć, mi to jakby bez różnicy, to co jakby zawsze to co trener Mirosław Okniński mi powie, tam to, to robię. Więc myślę, że walka o pas jakby już, już, na, już bli-, jest blisko, ciągle jakby wokół niej te moje walki są. No i myślę, że, że ten pojedynek, może jeszcze jeden, może od razu już walka o pas, no zobaczymy jak, jak to będzie.
Tam był taki ewentualnie pomysł w pewnym momencie, żebyś walczył z Adrianem Zielińskim, prawda? Zanim on się zmierzył z Niko Puchaką. No tylko że te plany naukowe chyba przekreśliły tę koncepcję.
No tak, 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 tak. Matura jakby przekreśliła. Adrian Zieliński dobry zawodnik, więc też nie, nie mógłbym sobie wziąć tej walki tak z marszu. Musiałbym się porządnie przygotować do tej walki. No więc no zobaczymy. Matura mi przeszkodziła, ale, ale jestem jeszcze młody, mam czas i, i prawdopodobnie walka o pas będzie w najbliższych planach.
No skoro podajesz Krzysztofa Jotko omoplatą, to powiedz, czy ewentualnie gdzieś tam kiedyś zastanawiałeś się teraz jeszcze w tym momencie, coraz więcej polskich zawodników trafia do U F C, czy ewentualnie widzisz się tam jakoś, ewentualnie w jakiej perspektywie chciałbyś się tam znaleźć?
No, myślę, że patrząc na, na kilku zawodników mojej wagi, wagi lekkiej, jakby nie wydaje mi się, żebym jakoś już teraz jakimś poziomem mocno odstawał. Jest tam, widziałem, jakby byłem na, ga-, na gali na żywo, przy okazji właśnie walki Krzysztofa Jotki. No i patrzyłem, jak się tam ruszają i to nie jest jakiś, to nie jest poziom, że ruszają się jak maszyny jakieś, że, że nie wiadomo, co oni tam robią. To jest wszystko, wszystko podobny poziom, tylko załóżmy jakby mocniej, wszystko dopracowane, są le-, lepiej, lepsi kondycyjnie, wszystko bardziej automatycznie robią.
I, ale nie ma jakiejś dużej przepaści i nie tylko chodzi o mnie, ale wielu, wielu polskich zawodników mogłoby spokojnie, spokojnie iść do U F C. Nie mówię, że, że wygrywać wszystkie walki, ale, ale jakby u-, utrzymywać się. Jakby jeśli r-, tam Ruscy jeżdżą i się biją, to uważam, że, że Polacy tak samo mogliby spokojnie tam walczyć.
A powiedz, mówisz, że byłeś na walce Krzyśka Jotki, jak oceniasz ten pojedynek w jego wykonaniu?
No, pierwsza runda wydaje mi się, że mogła być dla, dla Szweda. Druga runda dosyć wyrównana, zależy od sędziów, kto jak, jak widział pojedynek. No i no wi-, wiadomo, wydaje się, że w trzeciej rundzie no, ten Szwed, widziałem go na żywo, jak wyglądał po walce, no ledwo się ru-, ruszał, więc wydaje się, że w trzeciej rundzie Krzychu by zrobił, można powiedzieć, swoje i, no i ja tu widziałem, że w trzeciej rundzie byłby techniczny knockout, że on już sam by się przewrócił, więc tylko szkoda po prostu, że Krzychu wpadł tą gilotynę.
No to jeszcze na koniec, skoro tak się stało, jakbyś mógł zaprosić na swój pojedynek, pojedynek z Tomaszem Nebelingiem do Lublina.
Zapraszam na galę P L M M A w Thunder Strike dwudziestego czerwca w Lublinie. Zmierzę się tam z Tomaszem Nebelingiem. Dam dobrą walkę. Jakby z-, nie zejdę z poniżej swojego poziomu i no, będzie, myślę, że ekscytujący pojedynek. Zapraszam na galę.
My też zapraszamy, dziękujemy bardzo. Marian Ziółkowski, gościem portalu M M A nia kropka p l.
Dziękuję.